Gówno. Ej, ja nie będę miał końców już w ogóle. Ale szamalowa rano na sprzedaż teoretycznie. Dobra, to odda. To jest. Właśnie, wiecie, jak chcecie na przykład mieć sobie pieniądze i wyrzucić je przez okno, to to jest dobry moment na to. A, tak właśnie się wyrzuca 133 tysiące przez okno. Co to jest? No tak. O kurwa, no tak. No tak, 133 tysiące. O, super, że mogę 9 meczów sobie pograć GW. Jaki syf. Ja O Boże. O, Wilson! On chyba kosztuje 500 tysięcy. Super. Ale czad. Ale skamerzy z Kanady! Co to jest za gówno? 133 tysiące końców! Ja wiem, że ja wiedziałem, że to jest strata, ale mówię, a dobra, otworzę już. Zajebiście. Super po prostu. Niesamowita sprawa.